Chodzi o to, że huragany, proszę Państwa, są efektem efektu cieplarnianego. Ulica Dobra, ulica Dobra, no niech ona będzie dobra, bo rzeczywiście moja znajoma mieszka cały czas na Dobrej, nasza kochana pani Maria Kopczyńska. No i widzę ją tutaj 3-4 razy, może i więcej, ale już taka siwiutka to ona była cały czas, ale taka staruszka, ledwie chodzi, ledwie. Ja mówię, dzień dobry pani Mario, bo myślę, jak się nie odezwę, to szkoda, no szkoda, naprawdę szkoda. Tyle żeśmy się znały. Dzień dobry pani Mario. A ona mówi, a dzień dobry, głos piękny, głos kojarzę, znam, przypominam, ale nie wiem, na kogo się patrzę. No to więc mówię, że jestem Elżbietą Węgierską. Moja ty kochana Mario, pozdrawiam ciebie serdecznie. No i że te, no i że te buziaczki przesyłam.